Miłości do dziecka. Con mio amor a tu lato, sempre cuidándote. Perché haré hasta lo imposible lo inumano, lo increíble, per hacerte reír otra vez. Perché puedas levantarte, perché vuelvas a creer. Aquí te doy la vida. Nie będę tolerować krzywdzenia mojego syna. Słyszysz? Dość. Chcę rozwodu. Nie dam ci go. A jeśli będziesz się upierać, powiem Nikolasowi, kim jest jego biologiczny ojciec. Ciekawe, co zrobi, kiedy się dowie, że uwielbiany przyjaciel go porzucił, a teraz niszczy moją rodzinę. Słyszysz, co mówisz? Nie obchodzi cię cierpienie Nikolasa? Wiedziałem. Zrobię wszystko, by cię zatrzymać. Nawet szkodząc synowi? Poboli go na początku, potem mu przejdzie i znów będziemy jedną rodziną. Nie doczekanie. Ani Nikolas, ani ja nie jesteśmy Twoimi kukiełkami. Do niczego mnie nie zmusisz. Uważaj, jeszcze nie wiesz, do czego jestem zdolny. Puść mnie. Twój jest ładniejszy. Kochani, idziemy. A, tata? Tu jestem. Chcesz ze mną zostać? Tak. Nie skarbie, musimy iść. Wolę zostać z tatą. Pójdziemy do biura? A. Nie do wiary. Co się dzieje? Ernesto mnie szantażuje. Jeśli się z nim rozwiodę, powie Nikowi, że Pedro jest jego biologicznym ojcem i że to on go porzucił. Wajdak, jak śmie. Mógłby tak zrobić? Pewnie. Wykorzystuje Nika do swoich celów. Myślałam, że go kocha, ja też. Ale ktoś, kto się tak zachowuje, nie może kochać. Horacio się wścieknie powiedzieć mu? Oczywiście. Zaczekaj. Możemy się spotkać? Będę czekał w parku Bolivara. Idę do Pedra, musi wiedzieć, co no się permise. dzieje. Dzięki. Nie ma za co. W szpitalu bawiłem się z Lalem i Lukresją. Nie wiedzą, czym jest adopcja. Musiałem im wyjaśnić. Znasz? Tato mówię do ciebie. Co? Wybacz, nie słuchałem. Znasz Lala i Lukresję? Nie, kto to? Zaprowadź mnie kiedyś do wiki, to ci ich przedstawię. Dobrze. Pójdziemy w niedzielę do Zoo. Z mamą? Nie chcę z nią iść. Dobrze, pójdziemy do dwóch. Co się stało, dlaczego płaczesz? Ernesto to łajdę. Jeśli będę się upierać przy rozwodzie, powie Nikowi, że to ty go oddałeś. Drań. On go nie kocha, jedynie wykorzystuje do swoich celów. Chętnie bym mu przyłożył. Ani się waż. Musimy myśleć o Niku, przechodzi trudne chwile. Będzie gorzej, jeśli Ernesto spełni groźbę.

Jak śmie szantażować Elenę, używając do tego syna. Cześć, dziadku. Cześć, wnusiu. Gdzie byłeś? U taty, ale się znudziłem. Widziałeś rysunek, który ci zostawiłem? Tak, jest śliczny. Powiesz go w domu. Wiesz, że jestem adoptowany? Coś tam słyszałem. Ja nie wiedziałem. Jak się z tym czujesz? Dobrze. Powinieneś być dumny. W przeciwieństwie do innych dzieci, ciebie rodzice wybrali. Tak mi powiedzieli. No dobrze, siadaj. Dlaczego wyszedłeś bez słowa? Nudziłem się, bo ciągle rozmawiałeś przez telefon. Wybacz, taka jest moja praca. Już skończyłem. Idziemy do kina? Mam nadzieję, że dziadkowi to nie przeszkadza. Skądże? Ale wcześniej chciałbym z Tobą porozmawiać. Chodź, Nico. Nie trzeba. Domyślam się, co chcesz powiedzieć. Teraz najważniejszy jest mój syn. Chodź, mistrzu. To może zaczekać. Jeśli okoliczności zmienią się na moją korzyść, nie będzie problemu. Jeśli nie, będę musiał rozwiązać naszą spółkę. Do widzenia. Co z tym idiotą? Mnie też szantażuje? Oszalał? Tego tylko brakowało. A jeśli spróbuję wyjaśnić Nikowi, że Ernesto nie mówił prawdy, rozumiem twoje intencje, ale nie możemy go bardziej stresować. Ma dopiero 6 lat. Dowiedział się, że nadal jest chory, a do tego adoptowany. Kolejnego ciosu nie przeżyje. Ernesto z tego korzysta. Wie, że nic nie zrobimy. Związał nam ręce. Na szczęście w tej walce będzie nas wspierać nasza miłość. Tak, ona dodaje nam sił. Pozbyłam się wątpliwości. Nie chcę zaprzeczać swojemu uczuciu do Ciebie lo que Cokolwiek się stanie, pamiętaj, że kocham cię ponad wszystko. A ja ciebie. To mama. Tak? Gdzie jesteś? Muszę z tobą porozmawiać. Zamierzałam wpaść do biura. Spotkajmy się tam. To Tudo wszystko w porządku? Mama zapewne chce porozmawiać o Samuelu. Mogę go poprosić, by odszedł z firmy. W tej chwili mamy dość kłopotów. Pomówię z nim. Nie! Uległabym kaprysowi mamy. Chodź, podwiozę cię. Nie jesteś na diecie? Nie baw się w moją żonę? Tylko pytam. Ostatnio sporo ćwiczyłeś. Nadal chodzisz do parku? Tak, dzisiaj nie byłem, ale jutro pójdę. To dobrze. Czefie, co pan robi w parku? Biegam i ćwiczę. Na pewno są tam fajne panny. Nie zwracam na nie uwagi. Powinniśmy wziąć przykład z szefa. Uprawiać sport i zdrowo się odżywiać. Ja nie mam ochoty. Ważne, by człowiek był kochany, nawet poza swoim domem. Cześć, mama. Cześć. Nie zabiorę ci dużo czasu. Wyjaśnij mi, dlaczego zatrudniłaś brata mechanika? Przestań mówić z pogardą o Pedrze. W czym ci przeszkadza, Samuel? Wykorzystuje Gabriele, a ta, jak głupia, daje mu się omamić. Skąd to wytrzasnęłaś? A nawet gdyby, to jej sprawa. Skoro już przyszłaś, proszę nie wspieraj Ernesta. Wiem, że powiedział ci o Samuelu. Tak, zgadza się. Chcesz stracić męża przez taką bzdurę? Niszczysz swoje małżeństwo. Mylisz się. Ernesto nie jest przykładnym mężem. Wykorzystuje nika, aby mnie zatrzymać przy sobie. Nie pozwolę na to. Sama go sprowokowałaś. To mnie powinnaś bronić. Jestem Twoją córką. Zachowujesz się nieracjonalnie. Ernesto jedynie ratuje małżeństwo i swoją rodzinę. Moje małżeństwo skończyło się dawno temu. Dlatego odejdę do Pedra. Nie wierzę własnym uszom. Coś ty znowu wymyśliła. To nie jest głupstwo. Cześć, tato. Przestań zachęcać córki swoim złym przykładem. Niszczysz ich życie. Przepraszam. Przyszła bronić Ernesta. Monika już ci mówiła? Jest ładniutka, przynajmniej A według mnie. To Agus szuka parę niety. Ładna. Ma na imię Saide i pasuje do Agusa. Teraz jedynie trzeba go przekonać. Dzięki sympatii znajdę sobie ładną dziewczynę. Co to takiego? Portal randkowy. Agus, myślisz, że działa? Nie mam pojęcia. Esteban tak poznał swoją żonę. Zapisz się. Może poznasz wymarzoną dziewczynę? Nie jestem zainteresowany. Chcemy ci jakoś ulżyć. Tam jest dużo kobiet. Stworzyłem ci już profil. Kaj spokój. To jak poznasz dziewczynę, jeśli twoja ukochana cię nie chce, poszukaj innej. Ta jest całkiem niezła. Może to kobieta twojego życia. Jak ci się nie podoba, poszukamy innej. Nie chcemy, byś łaził smutny. Tęsknimy za dowcipnym Agustinem, który nas rozweselał. Zgoda niczego nie tracę. Napiszę, że chcesz się poznać jutro wieczorem. Jak chcesz. Naturalne leki na cukrzycę. Cześć, kochanie! Jak się bawiłeś? Dobrze. Co robiliście? Poszliśmy do kina. Na co? Na Śnieżka. To ten film o śpiewającym psie. Zjesz kolację? Już jadłem. Idziemy do pokoju? Tak, skarbie. Jutro wyjeżdżam do Tijuana. Bądź grzeczna. Mówię do ciebie? Odpowiedz. Chodzę jedynie do pracy i z powrotem. I niech tak zostanie. Mam swoich informatorów. Nie waż się spotykać z tym idiotą. Załatwię go, jeśli to zrobisz. Jestem z tobą. Mówię na wszelki wypadek. Dokąd to? Już skończyłem, ale ja nie. Siadaj. Zadowolony? Nastawiłeś Nika przeciwko mnie. Nie, ale teraz wiesz, co cię czeka, jeśli będziesz się upierać przy rozwoju. Myślisz, że zmienię zdanie? Przeciwnie. Teraz jeszcze bardziej go chcę. Nie szukaj swoich ubrań. Są w pokoju gościnnym. Więcej nie będę z tobą spała. się okaże. woli facetów? nie wierzę. Ernesto. Ernesto? Siadaj. Miło Cię widzieć, dawno się nie odzywałeś, zaskoczyłeś mnie. Mieszkałem w Houston, właśnie wróciłem. Mam prośbę, szukam czegoś. Wiem, że możesz mi kogoś polecić, lidera. Cześć, Gino. Myślałam o tym, co powiedziałaś. Samuel złożył zawiadomienie? Tak. Na którym komisariacie? Nie wiem, a co? Masz szansę się pozbyć Modesta. Jak? Zadzwoń anonimowo i podaj jego adres. Jeśli się dowie, że to ja, zabiję mnie. Nie musi. To anonimowy donos. Nie wiem. Ja tu sobie łamie głowy, a ty się boisz dać krok naprzód. Dzień dobry. Słucham. Mam pytanie. Mów. Myślałem o byciu przyjaciółmi i i o tym, że przyjaciółki nie postrzega się jako kobiety.

Nieważne. Nie no. ważne. No. mnie w zastępstwie. Sabas. Nerd. Przysłał mnie w Co podać? A co masz? Po trochu wszystkiego. Halucynogeny, dopalacze, coś na kaca albo na rozluźnienie. A jak czegoś nie mam, zdobędę. To nie dla mnie. Chcę, by osoba, która to zażyje, wpadła w letarg. Do tego najlepsza jest trawka. Płynie na ładną chwilę. Nie pali. To musi być coś, co łatwo uzależnia. Narkotyk ma wyjść w badaniach. Trudna sprawa, mój towar trzeba brać zdecydowanie dłużej. Zdobędziesz mi coś? Dzień dobry Elena. Przygotowałam się na każdą wiadomość, ale bardzo się boję. Spokojnie, mam dobre wieści. Bogu. Proszę usiąść. Nie doszło do uszkodzenia narządu. Wspaniale co jeszcze? Przeszczep przeciw gospodarzowi nie okazał się poważną chorobą. Czyli stannika nie jest zły? Zgadza się. Dzięki Bogu. Przepiszę mu nowe leki. Może być teraz podatny na infekcje, więc proszę go pilnować. Oczywiście zrobię, co pan każe. Doktor. To najlepsza wiadomość w moim życiu. To mnie też ulżyło. Nikt to będzie zdrowy. Dziękuję. Prawie dostałem pracę. Wspaniale. A dlaczego prawie? Właściciel będzie się konsultował ze wspólnikiem, ale nie przewiduje problemu. Cieszę się. Ale lepiej nie chwal.